Czym się jeszcze zastanawiasz? Skój tego kurwiego syna chciał mnie zamordować! Kurze! Kto tam? Wiedź mi. Wchodzi. Rzew czeka na górze. Powiedz wreszcie o co chodzi? Jak przyjdzie, górze? Jeśli przyjdzie. Wiedź mi. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie. Mhm. Mm Raczej w dupie. Po co nas wysłałeś? Radowic siedzi na statku jak siedział. A tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież. Spokojnie. Wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filipą Eilhart. Mea culpa. Brawo! A brawo! Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej. Najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, Filipa mnie zainspirowała. Moja łzy. Zainspirowała do czego? Cierpliwości. Zaraz przejdę do meritum. Gerald, dobrze kojarzę, że Radowid rado. zlecił ci odnalezienie Filipy? Kurza mnie już to twoje wściwstwo, wiesz? Wiem. Wybacz, taki zawód. Nie jesteś już szpiegiem, pamiętasz? Wybrałeś życie przestępcy. O nie, tego wyboru dokonano za mnie. Przez Filipę musiałem uciekać z Redanii. Przez Radowida nie mogłem wrócić. Dijkstra to strasznie smutna historia. No serce się kurwa kroi, ale może wrócimy do rzeczy. Racja. Gerald, bądź łaskaw odpowiedzieć na moje pytanie. Dostałeś to zlecenie? Mm. Ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówkę. Do czego zmierzasz? Możemy wykorzystać Filipę. Bez jej udziału, za to z twoją pomocą. Radowicz spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filipy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop. A on połknie haczyk Spławik i jeszcze kawałek wędki upierdolony. Załóżmy, że Radowit mi uwierzy. To wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej? Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę, Willi. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie? Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta. Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie. A na środku Wes z solidną kurzą. Widzisz, Geralt? Jedyne o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę i przeprowadził na A my zajmiemy się resztą. To ja, chodzisz w to? Chodzę. Tylko co poza zamachu. W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać. Już o tym pomyślałem. Pamiętasz Teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Stalane. Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych w karku? No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dixtrą wiele zalet. Ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności. Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju. Po raz Tylko podprowadź im króla. Zrobię co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt? Za rogiem, w Nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze. Musimy oczyścić most. Moi no chłopcy się tym zajmą. A co ze strażnikami ze świątyni? Nie zlecą się, jak usłyszą walkę? Nie śnim się zapłaci, to Uff! Pa, co tu do cholery robisz? Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka. Podsłuchiwałam Wasze obrady, oczywiście, z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem. A co Cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć? Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg? Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę. Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z dzikim gonem potraktujesz poważniej, jeśli w ogóle dożyjesz. Pipa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz. Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła, trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to. Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem. Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa. A jaki jest haczyk? Nie ma żadnego. Za dobrze cię znam, Filipa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia Geralt, przyda Ci się. Z twarzy tu jesteś niepodobny do nikogo. Będziesz zajebiście no, no, no. O! Uch! Uch! Pytu, nie można trzymać. Dzisiaj też nie przypłynął statek kurierski. Nie przypłynął? I pewno nigdy nie przypłynie. Jak czekasz na list od lubej albo grubszą gotówkę od w z to się nie doczeka. Kupić? Na nic nie trzeba. czeka jestem tylko z Trzymaj się ode mnie zdala. Wiedźmin, Gerard. Czego chcesz? Audienci, Mam nowe informacje o Filipie Eilhardt. Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, wiedźmin. W sprawie Filipy Eilhardt. Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki. Wiem, gdzie ona jest. Być może. A być może chcesz mnie oszukać. Jak inni. Jacy inni? Widzisz? Rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informację o Eilhard. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypie złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę. Z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oksenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowana oczywiście. Obciąłem mu palce. Żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem kolejka się rozeszła. Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma. Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała poredanie jako słowo króla. Gdzie ona jest? Pod twoim nosem, królu. W Nowigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną. To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś? Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem i wykradłem jej pierścień na dowód. Bałeś się? Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam, własnoręcznie. Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht, zwołaj ludzi. Ilu? Wszystkich. No i gdzie ta Filipa? Tak jak mówiłem. W domu na moście. Bliżej drugiego końca. Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołkę, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina. Tak nagradzasz tych, którzy ci służą? Tak karzę tych, którzy mnie irytują. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną. Twoje ostatnie słowo? Odbić Wiedźmina. Potem na Radowida. za pomoc. Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, gerać. Trzeba dopaść Radowida zanim przyjdą posiłki. 必须给我一个 Rozkazuję! Otworzyć! Mmm, wystarczyło prosić. No to wyrównaliśmy rachunki. A to tak od Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności. Jak ona... Skąd? Skąd kurwa? Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie. Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć? Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowit nie żyje. Mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków. Chodźmy. No i co? I co? Udało się. Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za Temerię! Za Temerię! Za Temerię! Kurwa! Za Temerię! To co teraz, Roż? Partyzantka przeciw czarnym? Nie. Wojna się właśnie skończyła. Słucham? Chyba o czymś nie wiem. Zgadza się. Widzisz? Jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhera zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dickstrą. Czyli wtedy, Wellen, kiedy wpadłeś w ręce troli. Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Edirn i Lyrię. Ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowy Radowida wycofa się z Temerii, która zostanie lennikiem cesarstwa. Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach Wielkiego Słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Gerald. Inaczej się, kurwa, nie dało. Rosz? Ty? Z Nilfgaardem? Dla Temerii zrobię wszystko. Nawet się skulnię. Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby by przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego. Że co? Macbeth. Akt pierwszy, scena siódma. <ścoughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgardem. Redania będzie walczyć pod moim światłem przewodnictwem. Aż wygra, a kiedy wygra, połączy całą Północ, łącznie z Temerią. Ja, jak to? Nie tak się umawialiśmy. Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emchyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy tam. Ty dwulicowy synu, Nie pozwolę na to! Akurat ty, Roż, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia. Niby dlaczego mam cię zrozumieć? Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szeroki, drogi rzeczy. To nie moja sprawa, rób co uważasz. Ale kawał z ciebie sukien syna, wiesz? Dlatego będę świetnym kanclerzem. Bywaj, biały Wilk.